Halo, dzień dobry. Witam serdecznie. Sprawdzimy, czy jesteśmy. Jesteśmy. Dzień dobry, witam serdecznie na moim profilu na Facebooku. Dzisiaj live z cudownym gościem, wspaniałą Lucynką Lubecką, którą zaprosiłam do wspólnej transmisji. Troszeczkę ja opowiem o Tobie, Lucynko, a później dam Tobie więcej opowiedzieć.
Proszę.
Lucynka, mieszkasz 15 lat już w Irlandii, tam pracujesz, tam się rozwijasz. Jesteś cudowną osobą, którą poznałam na wspólnym szkoleniu. Znamy się ze szkolenia, nie widziałyśmy się nigdy na żywo, ale gdzieś mamy wspólne flow, więc zaprosiłam Ciebie do naszego wspólnego live'a. Kobieta pełna energii, uśmiechnięta, pozytywna, jak sami Państwo zobaczycie na naszym live'ie. Dzisiaj z Lucynką chciałabym porozmawiać na tematy biznesowe, o tym, co my robimy, o MLM-ie troszeczkę, o naszej pracy. Więc tak, Justynko, to tak pokrótce, witam Ciebie. Osoby będą się z nami witały, więc ja będę włączała tutaj komentarze. Bardzo proszę, witajcie się z nami. Jest zawsze nam niezmiernie miło, jeżeli widzimy, że ktoś jest tutaj z nami. Cześć Ewelinka, fajnie, że z nami jesteś. O, wyłączamy. Widzisz, jaki super? Można się przywitać, włączyć kogoś i jest. Więc Lucynko, witam Ciebie i oddaję Tobie głos. Proszę, opowiedz troszeczkę o sobie.
Cześć Sylwia, witam serdecznie wszystkich, którzy właśnie dołączyli i mają zamiar dołączyć. Przede wszystkim chciałabym, Sylwia, Tobie podziękować za zaufanie, którym mnie obdarzyłaś, bo w dzisiejszych czasach chyba to zaufanie gdzieś kuleje, a my, tak jak wspomniałaś wcześniej, w ogóle się nie znałyśmy, nawet nie miałyśmy możliwości takiej, żeby się poznać. Dopiero na jednym właśnie z takich szkoleń zauważyłyśmy siebie i zaczęła ta nasza przyjaźń, może znajomość, zacznijmy od znajomości, a przyjaźń pewnie się pojawi dalej, bo już jest nasze wsparcie, więc uważam, że wszystko idzie w dobrym kierunku. I za to wszystko bardzo bym chciała Ci podziękować z całego mojego w Irlandii serca. Tak jak powiedziałaś, mieszkam od 15 lat w Irlandii i tutaj żyję, pracuję, można powiedzieć, że się rozwijam, uczę i wszystko to, co się wiąże właśnie z moim życiem, to jest właśnie na tak zwanej Zielonej Wyspie. To chyba tyle pokrótce o mnie, jeżeli chodzi o
O sobie.
moją osobę.
Tylko zaprosiłam Cię do tego live'a, żebyś przedstawiła troszeczkę pracę, którą wykonujesz, Twoją pracę dodatkową, bo pracujesz na etacie. Ja obecnie w swojej pracy, w swoim życiu skupiam się teraz na tym, aby pokazywać, że biznes MLM, biznes marketingu sieciowego jest taką szansą dla wielu osób. Z tego względu też zaprosiłam Ciebie, żebyś pokazała od tej strony, że pracując na etacie, będąc za granicą, też zdecydowałaś się na współpracę właśnie z firmą działającą w sprzedaży bezpośredniej. Jeżeli mogłabyś troszeczkę opowiedzieć na ten temat, jak to było u Ciebie na początku, czy od razu się zdecydowałaś i od czego zaczęłaś właśnie tutaj swoją przygodę w tym biznesie?
U mnie tak nie do końca było, że ja byłam zainteresowana tym rodzajem akurat pracy, bo on mi się kojarzył z kompletnie czymś innym, czym widzę od tak zwanego środka. U mnie zadziałało to, że moje zdrowie bardzo mocno podupadło i miałam bardzo silną astmę. Być może właśnie klimat, w którym przebywam, też wpływa na to, że moja astma była bardzo mocno zaostrzona, a ja byłam, przepraszam za słownictwo, faszerowana antybiotykami, sterydami i tak naprawdę to nie było życie, tylko była wegetacja. Tutaj nie chcę mówić, że ktoś mi nie udzielił pomocy, bo pomagamy po prostu na miarę swoich możliwości. I akurat takie możliwości w moim przypadku były sugerowane. A ja szukałam gdzieś naturalnych sposobów, bo wiedziałam, że jesteśmy żywym organizmem, potrzebujemy naturalnych rzeczy, żeby wzmacniać swój organizm. I gdzieś szukałam właśnie takiego złotego środka. Można powiedzieć, że już wszystko przetrzepałam, cały internet, wszystkie wiadomości, no ale nic naprawdę nie pomagało, co wcześniej mi sugerowano. Aż spotkałam osobę, która zaproponowała mi właśnie jeden z produktów, był to aloes. I muszę się przyznać, że powiedziałam nie. Powiedziałam na ten aloes nie, dlatego że próbowałam ze sklepowej półki. I się zastanawiałam, czym ten aloes się różni od tego ze sklepu. Bo zawsze mi przyświadczało coś takiego, że jak jest w sklepie i wszyscy to kupują, to znaczy, że to jest dobre. Takie było właśnie moje przekonanie i wstyd się przyznać, ale powiedziałam nie. Na szczęście ta osoba była na tyle cierpliwa, że gdy z kolejnym razem do niej przyszłam i mówiłam, że kurde, znowu jest antybiotyk, to wtedy ona po prostu postawiła mnie pod ścianą i powiedziała: Lucyna, daję ci gotowe rozwiązanie. Ty nawet nie chcesz spróbować. Czego się boisz?
I wtedy po prostu jak taki grom z jasnego nieba, no w sumie niczego, to jest tylko to, że najwyżej przetestuję. I właśnie tak zaczęła się moja przygoda z produktami z Forever. A że ja jestem osobą, która nie lubi być rozrzutna, jeżeli chodzi o pieniądze, bo nie twierdzę, że ciężko, ale potrzebuję czasu, wszystkiego, żeby je zarobić, więc umiejętnie staram się je wydawać, więc automatycznie po prostu skorzystałam ze zniżki 30% na dalsze produkty i weszłam do biznesu z tym, że bez zamiaru działania, jeżeli chodzi o biznes. To trzeba na przykład, uważam, że w moim przypadku podkreślić, bo nie widziałam się w tym, kompletnie się nie widziałam, ale jak miałam czas, miałam po prostu to, że byłam już w tej społeczności, zaobserwować to, na jakiej zasadzie to w ogóle działa, co to jest network marketing, z czym w ogóle się wiąże, jakie z tego są korzyści, jakie z tego są minusy. I tak naprawdę popatrzeć na swoją osobę, zobaczyłam, że ja niczego nie tracę. Że z czasem jest możliwość po prostu zmiany pracy, zmiany stylu życia. Wiadomo, że to się wszystko nie bierze od razu, bo na to trzeba czasu. To tak jak jazda samochodem. Jeżeli wsiądziesz do tego samochodu i ktoś ci powie, no gdzie jest hamulec, gdzie jest sprzęgło, to tak patrzysz na te pedały i się zastanawiasz. A później po prostu wsiadasz i nawet nie myślisz, który to jest hamulec, który sprzęgło, a który jest gaz. Tylko to jest automatycznie. Więc tak właśnie zaczęła się moja przygoda z biznesem Forever.
Podsumujmy, Lucynko, pięknie, że no, w sumie podobnie jest do mnie, że zaczęłaś od produktu, zaczęłaś go poznawać, zaczęłaś się w nim rozkochiwać, tak? Bo to jest podstawa tego biznesu, żeby pokochać produkt, uwierzyć w to, że działa, tak, oczywiście musi działać. I później zaczęłaś się przyglądać właśnie propozycji biznesowej, to tak samo jak ja, zaczęłam od produktu, później zaczęłam się przyglądać możliwościom biznesowym i znalazłam w tym biznesie coś dla siebie. Przede wszystkim dla mnie liczyło się to, że będę mogła pomagać innym osobom, tak, bo nawiązując do tego, co ty mówiłaś, spotkałaś na swojej drodze taką osobę, która właśnie ci pomogła, rozwiązała twoje problemy zdrowotne, które potrzebowałaś, więc ta pomoc tutaj jest niezbędna i jest taką właśnie korzyścią dodaną z tego właśnie my tutaj jesteśmy, żeby pomagać innym, więc zaczęło się od produktu, a później znalazłaś dla siebie możliwości współpracy. A powiedz mi, bo pracujesz na etacie, Lucynko, i jak ty sobie to poukładałaś, że tutaj etat, to tutaj dodatkowa praca, jak to wszystko sobie wiążesz z marketingiem w ciągu dnia, w ciągu swojego życia?
Nie jest łatwo, bynajmniej na początku nie jest łatwo. Bynajmniej w moim przypadku nie było tak łatwo, bo moje życie było dosyć wygodne. Robiłam kiedy chciałam, co chciałam, po prostu miałam wolny czas. A jak wszedł network marketing, to wtedy musiałam po prostu jednak dorzucić coś ekstra do swojego harmonogramu dnia, ale niekoniecznie to, co niektóre rzeczy wykonywałam, że one były takie od razu miłe, wspaniałe, bo tu mówimy o pomocy, o wszystkim, ale jednak gdzieś z tyłu głowy są nasze przekonania, że nie jestem w tym taka dobra, nie jestem pewna do końca wszystkich produktów. Jeżeli ktoś się mnie o coś spyta i wtedy ja nie będę potrafiła udzielić odpowiedzi. I dużo było tych niewiadomych i w takim stopniu, że ja musiałam znaleźć czas na to, żeby współpracować, żeby pokazywać dobro tych produktów, pokazywać, w jaki sposób biznes może pomóc danej osobie rozwiązać ich różne problemy, a do tego jeszcze znaleźć czas na dowiadywanie się na temat nawet aloesu, jakie on ma zdrowotne właściwości, żeby pomóc nie tylko sobie, ale również innym osobom. I wracając do Twojego pytania, Sylwia, jak ja to sobie z tym radzę, to tak zwany międzyczas. Network marketing to jest, ja to uważam, że to jest biznes rekomendacyjny osobowy, czyli po prostu patrząc na mnie, ja odzwierciedlam ten biznes. I jeżeli widzę osobę, której mogę pomóc, to nie do końca się wiąże, że ja pracuję 8 godzin, czy 4 godziny, czy 2 godziny, tylko automatycznie po prostu już wiem, że wychodzę z danym rozwiązaniem dla tej osoby, a w jej po prostu to jest w tej osobie, jeżeli ona jest zainteresowana, to wtedy albo z tego skorzysta, albo to nie jest jeszcze ten czas, żeby była otwarta na to, żeby spróbować, tak samo jak ja nie byłam otwarta na samym początku, żeby spróbować właśnie nasz aloes.
Ale to też jest piękne, Lucynko, to co mówisz, że my tutaj wchodzimy z zerową wiedzą, ale bardzo istotne jest to, że mamy też z drugiej strony osobę, która nam pomaga, tak? Tak jak ty masz wspaniały zespół osób, które cię wzajemnie wspierają, inspirują i pomagają sobie, bo ty jako osoba, która weszła poznać produkt, tak, i która nie znała branży, nie znała możliwości, masz osoby, które cię właśnie prowadzą, które cię wspierają, pomagają ci zrozumieć ten biznes. Krok po kroku się tego wszystkiego uczysz i to jest też takie piękne i wartościowe, o czym ja staram się właśnie mówić i pokazywać, że to jest biznes, przede wszystkim relacji biznes, pomocowy, że tutaj nie zostajemy sami i wzajemnie się wspieramy, inspirujemy. Już 3 lata jestem w biznesie i zobacz, Lucynko, dopiero teraz odważyłam się na to, aby pokazywać innym ten biznes, bo teraz uważam, że jestem w 100% gotowa do tego, aby właśnie uczyć innych tego biznesu. Więc każdy tutaj w swoim tempie, tak, w swoim czasie zaczyna działać i zaczyna robić takie działania, do których właśnie czuję, że się nadaje, tak? To jest takie.
Dokładnie.
Przywitamy się jeszcze, cześć Monika, fajnie, że jesteś. Cześć Sylwuś, witam piękne kobiety, cześć Agnieszka, super, że dajecie komentarze, to jest takie bardzo fajne i pomocne w tym, że wiemy, że z drugiej strony są też osoby, które nas oglądają. Więc tak, Lucynko, powiedziałaś, jak to się zaczęło u Ciebie, że wiążesz to ze swoją pracą i traktujesz to w międzyczasie swoją pracę. A powiedz mi teraz, jesteś w Irlandii i jakie korzyści uważasz, że przyniesie Ci, przynosi Ci współpraca właśnie w marketingu sieciowym na przyszłość? Może tak, w ten sposób przedstawmy to naszym odbiorcom.
Na pewno to, że jak jeszcze cofnąć się 2 lata temu, bo moja przygoda z Forever zaczęła się w kwietniu 2020 roku, więc prawie rok i 7 miesięcy,
Miesiąc.
więc jak zaczęłam swoją współpracę, to przyznam się szczerze, że zastanawiałam się nad powrotem do Polski, bo jednak moje zdrowie bardzo kulało i bałam się o siebie, tym bardziej, że wszystko zaczęło się z pandemią, z COVID-em, a że moje płuca po prostu źle znosiły pewne warunki, to się bałam, że tego wirusa nie przeżyją. I w tamtym momencie, jak padła myśl, że wrócę do Polski, to zastanawiałam się, co dalej. Wrócę do tej Polski, co dalej? Od czego mam zacząć? Od czego w ogóle mam, co będę robić? Z czego będę żyć? Kto będzie mnie utrzymywał? I zaczęły pojawiać się pewne pytania, nie do końca komfortowe, bo każdy mówi wróć, wrócić i co dalej? I ten biznes daje mi możliwości, że nawet jeżeli wrócę, to już nie wracam do niczego. Ja wracam już z podstawą biznesu, wracam z zespołem, z ludźmi, którzy chcą, są otwarci, żeby się uczyć, żeby działać, żeby myśleć o sobie, o swoim zdrowiu, o swojej nawet edukacji zdrowia, o tym, żeby zrobić cokolwiek, żeby poprawić swój tak zwany byt. I już się nie boję, że nie mam dokąd wrócić i z czego żyć. Ja uważam, że to jest bardzo duży komfort, jeżeli chodzi o komfort psychiczny, że wtedy automatycznie odchodzą pewne strachy Tak jak ty masz dzieci i zastanawiasz się, jeżeli coś by się stało, ja wiem, że my mówimy, ale przecież się nic nie dzieje, ale jeśli, to ty masz ten komfort, że jeżeli coś się stanie, to dzieci po prostu mają bezpieczeństwo zagwarantowania, takiego bezpieczeństwo finansowe i wtedy automatycznie po prostu to wszystko jakoś łatwiej przychodzi. Dlatego czasami mi się wydaje, że osoby się zastanawiają na Facebooku, jesteś taka uśmiechnięta, taka radosna, to nie jest możliwe. Ale jeżeli odejdą ci tak zwane strachy z głowy i często to jest strach przed utratą pracy, strach przed brakiem pieniędzy, utratą zdrowia, to jesteś spokojniejsza, to jesteś radośniejsza, to widzisz sens życia i właśnie to daje mi, że mam możliwość Forever tworzyć swój zespół tutaj w Irlandii, gdzie nasza wspaniała firma działa w 160 krajach, więc mogę sobie wyprowadzić się do Portugalii, gdzie wieczne słońce i stamtąd właśnie żyć i pracować.
Dokładnie. Super. Podsumowujmy, Lucynko, to, co powiedziałaś, bo może będą osoby, które oglądają pierwszy raz i chcą się zaznajomić z tą firmą. Współpracujemy z marką Forever. Jest to marka, która działa na rynku światowym ponad 40 lat, w Polsce 26. I to jest cudowne, że partnerów biznesowych, klientów mamy w ponad 160 krajach świata, więc działamy globalnie. Gdziekolwiek byśmy nie byli, wszędzie możemy mieć i klienta, i partnera biznesowego. I odnosząc się do tego, że ty jesteś w Irlandii i budujesz tam swój zespół, swoją strukturę, swoich klientów, to wszystko jest przypisane dla ciebie i czy ty wyjedziesz z kraju, tak, czy wrócisz do Polski, to wszystko z tobą zostanie i to jest takie piękne, a przede wszystkim dla mnie, tak jak powiedziałaś, jestem mamą, liczy się to, że to jest biznes dziedziczny, to, co ja sobie wypracuję, to, do czego dojdę, co osiągnę, odziedziczą moje dzieci. I to jest takie piękne i to jest ten komfort taki właśnie psychiczny, o to, o czym właśnie mówiłaś, że ja już się nie boję o swoją przyszłość, o przyszłość moich dzieci, bo to, co buduję, tak, przez lata, buduję na lata i wiem już, dla kogo to buduję. Prawda?
Tak, jeszcze tylko wspomnę to, że akurat mam partnerów biznesowych we Francji, tutaj w Irlandii, mam klientów w Polsce, więc to naprawdę się nie tylko zazębia w danym kraju, ale również naprawdę na świat. I ktoś by powiedział, no tak, ale skoro jest ktoś w innym kraju, to jak on sobie poradzi? Ale są inne osoby, które z miłą chęcią po prostu wspierają. Ja wiem, że Mimo że trudno mówić, bo od 15 lat nie mieszkam w Polsce i tak do końca nie wiem, jak to w tej chwili się wszystko to wygląda w Polsce, ale życzliwość ludzka po prostu wygrywa i nawet jeżeli ktoś nie wierzy, to niech się przekona.
Dokładnie, tak. Więc na koniec chciałabym zadać Ci jeszcze takie pytanie. Co mogłabyś powiedzieć osobom, które może się przyglądają, może gdzieś śledzą, może chciałyby spróbować tego naszego marketingu, a jednak się wahają? Co chciałabyś takim osobom powiedzieć, tak spotykając się w oko w oko na starcie, żeby się nie bały tych możliwości, żeby spróbowały czegoś nowego? Co byś mogła tak od siebie, od serducha takim kobietom, osobom, może zwróćmy się tutaj do kobiet, jesteśmy dwie kobiety, powiedzieć?
Przede wszystkim kobieto, masz siłę. Dajesz radę z wszystkim. Nie bój się, że tego nie ogarniesz, bo nie jesteś sama. I otwórz się na dowiedzenie się, czy to jest dla ciebie, żeby po prostu poszerzyć troszeczkę te horyzonty, a nie po prostu klapki, bo ja nie dam rady, bo ja się nie nadaję. W ogóle może tylko wspomnę jeszcze o czymś takim, że za czasów, jak mieszkałam w Polsce, to było coś takiego jak racja. To pomyśl sobie, że nie chodzi tu o rację, tylko chodzi o punkt widzenia. I po prostu zapoznaj się z punktem widzenia innych osób. I miej gotowość i otwartość na to, żeby to poznać. Tyle.
Piękne podsumowanie. Lucynko, i jeszcze na sam koniec, jeszcze muszę Ci zadać jedno pytanie, bo też oglądając Twoje live'y ostatnie z Twoim gościem, u Ciebie na profilu, mówiłaś też dużo o Twojej zmianie. Co w Tobie zmieniło Forever, co w Tobie zmieniła współpraca właśnie w marketingu, że z takiej osoby zamkniętej stałaś się nagle osobą szczęśliwą, radosną, no wiadomo, no zdrowie Ci się polepszyło, to też ma jakiś skutek, ale jak wyglądała Lucynka kiedyś, a jak wygląda teraz, więc jeszcze jakbyś o tym mogła troszeczkę opowiedzieć. Ja się przywitam, Justynka jest z nami, witam serdecznie Justynko, witam Aniu, super, że jesteście.
Witamy. Lucyna kiedyś, kompletnie zakompleksiona, brak wiary w siebie, myśląca, że tak naprawdę do niczego się nie nadaje, że nie potrafi powiedzieć nic sensownego, napisać nic sensownego, że w ogóle po co ona jest na tym świecie, jak tak naprawdę nic od siebie nie daje drugiemu człowiekowi.
I Forever zawsze staje na drodze we właściwym momencie. Dlatego tutaj też odpowiem na pytanie, czy to jest akurat dla Ciebie. Jeżeli Forever przyszło do Ciebie, pozwól sobie zapoznać się z tym tematem, bo tak. I ja skorzystałam. I jak się zmieniłam? No, zmieniłam się nie do poznania. Osoby, które kiedyś patrzały na mnie jak na osobę gorszą, w tej chwili traktują mnie na tak zwanej równi. Nie wiem, skąd to się bierze, pewnie przepracowałam pewne rzeczy w sobie. Moja pewność siebie wzrosła, promienieje, cieszę się życiem, spełniam swoje marzenia. Moje największe marzenie to jest mieć swoją taką kawiarnię z takimi prawdziwymi polskimi ciastami, jak u babci. I wiem, że Forever pomoże mi zrealizować to moje marzenie. Jeszcze nie wiem kiedy, nie ma daty takiej określonej, ale wszystko zmierza do tego, żeby po prostu dawać radość innym ludziom. Odkryłam, co jest moją pasją, że pomaganie, ale nie pomaganie, rzucanie się w ogień, ale pomaganie poprzez pokazywanie możliwości, poprzez pokazywanie, że każda z nas, kobieta, mężczyzna, nieważne, ale przede wszystkim my kobiety, mamy tą moc. Mamy naprawdę taką moc i poprzez uzupełnianie się mamy możliwość, żeby pokazać światu, że my jako kobiety jesteśmy w stanie się wspierać, a nie rywalizować.
Dokładnie, to jest piękne, o czym mówisz. Też zawsze podkreślam, że Forever dało mi to, że zaczęłam marzyć, że zaczęłam na nowo odkrywać siebie, zaczęłam wgłębiać się w siebie, tak? Zaczęłam odkrywać nowe możliwości, stałam się, znaczy ja byłam zawsze otwartą osobą dla innych, marzyłam o tym, aby pomagać, nie miałam nigdy pomysłu na to, jak mogę pomagać, więc teraz już mam gotowe rozwiązanie, ale rozwój osobisty, ta cała praca nad sobą, nad swoim rozwojem to jest coś, co mi dało Forever i nikt mi tego nie zabierze. Ja mówię, że jestem w ciągłym procesie i w ten proces, ten pociąg, który jedzie, chciałabym zaprosić wiele osób. Jeżeli ktoś ma ochotę, to wsiada, jeżeli nie, to ja jadę dalej i czekam na inne osoby i zabiorę do tego wspaniałego pociągu inne osoby. Dziękuję Ci, Lucynko, dziękuję, że przedstawiłaś swoją historię, że opowiedziałaś o tym, więc jeżeli mówisz, że byłaś zamkniętą osobą w sobie, taką, która nie miała wiary w siebie, więc zobaczcie, jak wygląda teraz Lucynka, więc warto było właśnie się otworzyć i poznać tą drugą stronę mocy, swojej mocy, tak?
Dziękuję również.
I teraz już wiesz, że jesteś silna, masz moc i teraz przekazujemy tą moc innym, idziemy w świat i dzielimy się tak, dzielimy się tym z innymi. Pięknie jest, Lucynko, bardzo, bardzo mocno Ci dziękuję za to, że zgodziłaś się być na moim live. Jest to wartościowy bardzo live, mam nadzieję, dla innych.
Jeszcze przywitam Ania, wiem coś o tym, bo miałam podobnie. Ania też będzie moim gościem na live'ach moich takich w następnym tygodniu, gdzie będziemy też pokazywały i opowiadały z innej strony o MLM-ie, o innych osobach, więc ja Ciebie też, Lucynko, zapraszam na te live'y. Dziękuję Ci dzisiaj jeszcze raz z całego serducha.
Dziękuję.
I do zobaczenia, bo też obiecałam Ci, że ja będę gościem na Twoim live'ie dla Twojej społeczności.
O tak.
Cudownego piątku, kochana, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie.